Cześć, ja jestem Anjon i mam dzisiaj dla Was raport z mojego nierobienia fuzji. Zanim jednak przejdziemy do głównego tematu, jeśli podoba Wam się to, co robię, chciałbym zachęcić Was do subskrybowania kanału. Jestem już na ostatniej prostej przed przekroczeniem magicznego progu tysiąca subskrybentów, ale bez Was nigdy mi się ta sztuka nie uda. Nasza obecna fuzja, delikatnie mówiąc, nie wzbudza wśród graczy nadmiernego zainteresowania. Ja oceniam Kroza Wallbreakera jako ciekawy dodatek dla ogrynów, dzięki któremu Faction Wars tej frakcji stanie się odrobinę mniej upierdliwe. Tak w skali upierdliwości podskoczy zrzucam to jadę w Bieszczady do motyla noga ogryny. Poza Faction Wars Hard jego przydatność oceniam na znikomą i dlatego podjąłem świadomą decyzję o nierobieniu fuzji. Ach, który to już raz w tym roku. W poprzednich przypadkach moje plany jednak nie wytrzymywały zbyt długo w konfrontacji z przeciwnikiem. Ciekawe, jak będzie tym razem. Przez ostatnie trzy dni tyle razy powtarzałem już, że opuszczam fuzję, że prawie sam w to uwierzyłem. Dlatego mój plan na nią wygląda następująco. Przede wszystkim nie zamierzam otwierać shardów. Ani w trwającym obecnie Summon Rush, ani w przyszły weekend podczas Champion Chase. Wprawdzie ten przyszłotygodniowy event wypada akurat w czarny weekend i możemy się spodziewać bardzo kuszących niespodzianek w grze w rodzaju prawdziwych podwójnych szans na Primale, ale cały mój zapas Primali poszedł na duszę dla Leonardo. Od tamtej pory uzbierałem ich tylko pięć, więc i tak bym nie poszalał. Kolejny taki event najprawdopodobniej w okolicy świąt, więc poczekam. Początkowo miałem zamiar również opuścić turniej Fire Knighta i Gear Hunters, a zrobić tylko Champion Training, który zawsze robię ze względu na legendarne książki, ale ostatecznie zrobiłem team Mariusz Newt plus kurczaki na normal dwadzieścia i upiekłem trzy pieczenie na jednym ogniu. Sprzętu do upgrade'u mam pełną szafę, więc eventy tego typu robię zawsze, a nagrody z nich traktuję jako miły bonus. Zresztą metodą samolotową, link do filmu o niej wyświetla Wam się w prawym górnym rogu ekranu, nie kosztuje to aż tak dużo silvera. Granie na arenie to dla mnie przyjemność, więc te eventy robią się same, a ponieważ mam olbrzymie braki w speedsecie na moim koncie, zamierzam teraz i w najbliższej przyszłości skupić się na farmieniu smoka. Owszem, najlepiej by było, gdybyśmy w turnieju mieli potrójne, a nie podwójne szanse na wylosowanie itemów ze speedsetu, no ale jak się nie ma, to się lubi. Natomiast Ice Golema, Pająka i towarzyszących im Gears Hunter nie zamierzam robić. Obecnie nie potrzebuję żadnego z setów, które tam lecą, a Silvera będę farmił w inny sposób.
Okej, znacie już moje plany, a teraz przyjrzyjmy się jednemu malutkiemu szczegółowi. Ponieważ ta fuzja jest mało popularna, w mojej grupie w turnieju Champion Training niewielu ludzi nabija punkty. To sprawia, że istnieje ciągle teoretyczna, ale jednak szansa, że ten turniej wygram, zdobywając dodatkowe dziesięć fragmentów. Wprawdzie przewaga lidera jest już dość znaczna i wcale nie wiem, czy uda mi się wygrać, czy dam radę prześcignąć mister Facha, ale jeśli by tak się stało, wtedy bym musiał bardzo dogłębnie przemyśleć swoje dalsze postępowanie. Finalną decyzję podejmę jutro, jednak dzisiaj raczej nie mam ochoty się ścigać z liderem. Także tym razem prawdopodobnie nie będziecie mieć okazji do tworzenia memów o tym, jak to Anjon nie robi fuzji, ale ostatecznie przekonamy się wszyscy, łącznie ze mną, o tym dopiero jutro. Dajcie znać w komentarzach, jaki wy macie plan na tą fuzję. Zachęcam jeszcze raz do lajkowania i subskrybowania kanału. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dzięki, cześć!